Dzień dobry. W ramach Międzynarodowego Tygodnia Małżeństwa jako przewodnik wrocławski serdecznie zapraszam na spacer po Ostrowie Tumskim. A spacer nosi tytuł Miłość nie jedno ma imię. Usłyszymy historie miłosne, które opowiadamy jako przewodnicy na Ostrowie Tumskim. Miłość do drugiej osoby, miłość rodzicielską, miłość do ojczyzny, jak również miłość do jedzenia. Będziemy spacerować po uliczkach Ostrowa Tumskiego, a Ostrów Tumski to piękne miejsce. To tu zaczęło bić serce miasta Wrocławia. Zaczynamy nasz spacer na moście, który od zawsze nazywa się Mostem Tumskim, ale patrząc na Paryż, z tego mostu również zrobiliśmy most miłości. To właśnie tu zakochane osoby przychodzą, wieszają kłódki, zamykają kłódki na kluczyk, mając nadzieję, że ich miłość przetrwa wiele lat. Most już nie ma kłódek. Niestety nie udźwignął ciężaru miłości, która tutaj była zaczepiana. Ale ta piękna nazwa Most Miłości nadal funkcjonuje. Most Tumski bardzo często odwiedzany jest przez turystów. Pytają, skąd taka nazwa. Warto też wiedzieć, że to właśnie we Wrocławiu nagrywany jest serial Pierwsza Miłość. Kiedy popatrzymy z mostu prosto na Ostrów Tumski, zobaczymy ulicę, która od XIX wieku nosi nazwę ulicy Katedralnej. Skręcając z ulicy Katedralnej w boczne uliczki, pospacerujemy sobie i zobaczymy, gdzie ta miłość na Ostrowie Tumskim jeszcze jest przez przewodników opowiadana. Kolejnym miejscem, które chciałabym, żebyście w dwójkę zobaczyli, trzymając się za ręce, obejmując się, stanęli przed pomnikiem Jana Nepomucena. Sam pomnik jest dziełem wielkiego rzeźbiarza doby baroku Jana Jerzego Urbańskiego. Ale ja chciałabym zwrócić uwagę na łysego aniołka. Cóż taki łysy aniołek robi na pomniku? <laughs> Gdzie ma włosy? Gdzie ma te kędziorki? A historia mówi nam właśnie o miłości rodzicielskiej. Jan Jerzy Urbański w swoim warsztacie do pomocy przy wykonywaniu tego pięknego pomnika miał oczywiście pomocników. Jednemu z nich zlecił wykonanie aniołków, ale Urodziło się niemowlę, dziecko. Właśnie temu pomocnikowi był tak szczęśliwy, że postanowił, że jeden aniołek będzie przypominał jego <laughs> nowonarodzone dzieciątko. Nie ma włosów, jest łyse, jak to z dziedziusiami bywa. Kiedy mistrz przyszedł na drugi dzień i zobaczył, że aniołek nie ma włosów, wygonił swojego czeladnika, pracownika z warsztatu. Ten poszedł zasmucony do domu, do żony i opowiedział jej historię. A ta, niewiele myśląc, dziecko włożyła w becik, przyszła do mistrza i powiedziała: mistrzu, jak mogłeś ukarać mojego męża, wyrzucając go z pracy, kiedy tam narodziło się dzieciątko, a mąż jest tak zakochany w dziecku, że postanowił upamiętnić go na pomniku. Mistrz się zawstydził i w ogóle został ojcem chrzestnym tego nowonarodzonego dziecka. Historia miłości rodzicielskiej. <laughs> Kiedy pójdziemy dalej w stronę katedry wrocławskiej, zatrzymamy się przed pałacem biskupa wrocławskiego. Biskupi wrocławscy, bo to do nich przecież należy cały Ostrów Tumski, Ostrów to wyspa, Tum to kościół, czy katedra, są tutaj od 1000 roku. I właśnie w Pałacu Biskupim zdarzyła się historia, gdzie ukryto 80 milionów złotych. Tutaj będzie historia o miłości do ojczyzny, do wolnej ojczyzny. Ruch Solidarności, który bardzo intensywnie działał we Wrocławiu, jego członkowie, przedstawiciele postanowili tuż przed wybuchem stanu wojennego, przed ogłoszeniem stanu wojennego wybrać z konta Solidarności pieniądze, które tam się znajdowały. Kiedy wybrano 80 milionów złotych, okazało się, że tych pieniędzy jest tak dużo, że dwie walizki, które ze sobą wzięli, nie wystarczyły. Kiedy znalazła się kolejna walizka z wszystkimi pieniążkami, przyjechali na Ostrów Tumski. I właśnie tu, za tą pięknie kutą kratą, którą wykonał nasz wspaniały wrocławski kowal, pan Mazur, ukryto 80 milionów złotych, gdzie biskup ówczesny Henryk Gulbinowicz, kiedy zobaczył te pieniądze, złapał się za głowę i powiedział, co ja mam z nimi zrobić. Ale poradził sobie. Kiedy te pieniądze tutaj się znajdowały, na wprost w tym budynku, oczywiście służby ówczesne monitorowały, co też dzieje się tutaj właśnie w Pałacu Biskupim. Ale ta miłość do ojczyzny, do wolnej ojczyzny przezwyciężyła wszystko. 80 milionów złotych. Proszę się zastanowić, do ilu dzisiaj walizek, toreb zmieściłyby się właśnie 80 milionów, kiedy już zostały odjęte zera. Kolejne nasze miejsce, do którego chciałabym zaprosić i o którym chciałabym opowiedzieć, To wejście do katedry wrocławskiej. Utwór Juliusza Słowackiego, Balladyna. Czy ma coś wspólnego z naszym Ostrowem Tumskim? Ano właśnie ma. Kiedy staniemy przed głównym wejściem do katedry wrocławskiej, zobaczymy piękny portal, który ozdobiony jest rzeźbami, kolumnami, ale również przed wejściem znajduje się epitafium. Epitafium, które przedstawia Barbarę, jedną z córek zamożnego właściciela wsi podwrocławskiej. Dwie piękne siostry, Barbara i Anna. Barbara bardzo pobożna, bardzo dobra, Anna młodsza, równie piękna, ale zuchwała, no i tak naprawdę niedobra. Kiedy rycerz przyjechał, miał wielki dylemat, którą wybrać za swoją żonę. Jedna piękna i druga piękna, <laughs> dlatego też zapytał poddanych, służbę, co myślą o siostrach. Nikt nie wyraził się o Annie dobrze. Wszyscy natomiast chwalili Barbarę. Wybór był prosty. Rycerz poprosił, żeby Barbara została jego małżonką. Kiedy Anna o tym dowiedziała się, pomyślała sobie, co to za zniewaga, to przecież ja jestem ładniejsza, to przecież ja jestem mądrzejsza. I kiedy była uczta, wsypała do kielicha Barbary truciznę. Barbara zmarła. Po miesiącu żałoby, kiedy żałoba po Barbarze już się skończyła, Anna razem ze swoim wybrankiem zmierzała na wprost do katedry, żeby tam ślubować sobie miłość do śmierci. Ale kiedy zbliżali się do katedry, po prawej stronie z płaskorzeźby, na której przedstawiona jest Barbara, Barbara wychyliła się, popatrzyła na siostrę i rzuciła klątwę. To ty otrułaś mnie, to ty zabrałaś mi mojego wymarzonego, dlatego szczęśliwa być nie możesz. Kiedy wypowiedziała Barbara tą klątwę, niebo się zachmurzyło, a piorun, który uderzył, trafił Annę, która zmarła. Do dnia dzisiejszego przy wejściu do katedry po prawej stronie widnieje płaskorzeźba, która przedstawia nam Barbarę z tą właśnie głową zwróconą w stronę siostry, która zmierzała do katedry wrocławskiej. Ale przed katedrą wrocławską nie tylko takie smutne historie opowiadamy, również opowiadamy historię o lwie. Cóż to za lew? To chyba nie lew, to same nogi. Ale po drugiej stronie, kiedy popatrzymy, faktycznie jest lew, tylko że tamten z kolei nie ma grzywy. Lwy są bardzo stare, więc możemy wybaczyć im, że mają jakieś niedoskonałości. Natomiast Podanie mówi, że każda białogłowa, która chciała szybko i dobrze wyjść za mąż, wchodząc do katedry wrocławskiej, powinna była pogłaskać lwa po prawej stronie. Od 1000 roku proszę zobaczyć, ile było chętnych na to, żeby szybko i szczęśliwie wyjść za mąż. Zostały same nogi. Reszta lwa została wygłaskana. Drugi lew, no cóż, z drugim lwem łączy się kolejna historia, ale już nie miłosna. Dlatego ja wolałabym opowiedzieć o miłości do ubóstwa, o miłości do ascezy. A mówimy tutaj o naszej księżnej Jadwidze. Jadwiga Śląska, proszę zobaczyć. Księżna, która przyjechała na Ostrów Tumski, poślubiła Henryka Brodatego, ale od początku powiedziała: mój drogi, ja na pewno będę spędzała bardzo dużo czasu na modlitwie. No, był to okres średniowiecza. Książę pomyślał sobie, cóż za wspaniała żona trafiła mi się, taka pobożna, i wyraził oczywiście zgodę. Powiedział, nawet dla ciebie wybuduję kościół w Trzebnicy, w którym będziesz mogła się modlić. Ale Jadwiga oprócz tego, że miała kościół, oprócz tego, że pomagała ubogim, również darzyła tak wielką miłością ascezę, żeby jeszcze bardziej przypodobać się Panu Bogu, że pewnego razu postanowiła, że już nigdy więcej butów nie założy. Nie spodobało się to księciu, ponieważ Jadwiga, czy padał deszcz, czy świeciło słońce, chodziła na boso. Jej nogi nie wyglądały dobrze, a przecież była księżną. Dlatego Henryk Brodaty poprosił pewnego razu: Jadwigo, kiedy przyjdziesz na ucztę dziś wieczorem, musisz mieć buty ze sobą. Jadwiga pomyślała, jeśli założę buty, złamię przysięgę, którą złożyłam Bogu. Jeśli butów nie założę, pamiętajmy, że to był okres średniowiecza, mężowi sprzeciwiać się nie można było, zasmucę mojego męża. I cóż, kiedy wieczorem rozpoczęła się uczta, Jadwiga, przychodząc na ucztę, popatrzyła na gości, oni na nią, a szczególnie na jej stopy. I jak myślicie, miała te buty? Oczywiście, że miała, ale nie na nogach. Miała je ze sobą, tak jak mąż o to ją poprosił. Nie złamała przysięgi danej Bogu, jak również nie zasmuciła swojego męża. Wręcz przeciwnie. Mąż pomyślał sobie, ależ ja mam mądrą tą moją żonę. No cóż, miłość do Boga, do poddanych, do ascezy. Kolejna miłość do dobrego jedzenia. W brzuszku burczy i wszyscy, którzy przyjeżdżają do Wrocławia, słyszą od przewodników legendę o kluskach śląskich. <laughs> Kiedy są przed obiadem, o, legenda opowiada się dosyć ciężko, bo każdemu ślinka leci, bo to właśnie kluski śląskie, okraszone brązowym sosem, z roladą i modrą kapustą, były daniem, które serwowano właśnie na Śląsku. A Śląsk to przecież Wrocław, bo nazwa Śląsk wywodzi się od Góry Ślęży, która znajduje się niedaleko Wrocławia.
No i cóż, legenda mówi nam, że właśnie tutaj, niedaleko od Ostrowa Tumskiego, mieszkało małżeństwo, gdzie żona Agnieszka gotowała bardzo smaczne kluski śląskie. Jej mąż Kondrat przychodził do domu, właśnie szedł przez Ostrów Tumski codziennie i już na Ostrowie myślał sobie, ach, te kluski Agnieszki, i pędził do domu. Inne gospodynie zaglądały do Agnieszki do kuchni i pytały: Agnieszko, co ty dodajesz do twoich klusek, że twoje są takie smaczne? A wtedy Agnieszka uśmiechała się i mówiła, że ona do swoich klusek dodaje szczyptę miłości do męża. Kluski musiały być wyjątkowe. No ale cóż, szczęście Agnieszki i Konrada nie trwało długo. Niestety do Wrocławia przyszła zaraza. Agnieszka zmarła, a Kondrat chodził smutny, w brzuchu mu burczało. I inne gospodynie mówiły: przyjdź do mnie, Konradu, na kluski. A on mówił: nie, żadna z was taki klusek nie umie ugotować jak moja żona Agnieszka. I pewnego razu, kiedy bardzo tęsknił za Agnieszką, wracając do domu, usiadł w cieniu kościółka świętego Idziego i pomyślał sobie, jak to mężczyźni potrafią, jaki ja to jestem bardzo nieszczęśliwy. Wracam do żony, a tam ani klusek, ani Agnieszki. No i cóż, zasnął z tego wszystkiego i przyśnił mu się raj. Zobaczył, że wszyscy w raju są szczęśliwi, tylko nie jego Agnieszka. Podszedł do niej bliżej i powiedział: Agnieszko, moja droga żono, czemu ty tu w raju nie jesteś szczęśliwa? A Agnieszka powiedziała: Konradzie, to przez ciebie, ty tak za mną płaczesz, tak ci w brzuchu burczy, że ja tu szczęśliwa być nie mogę. Dlatego ostatni raz ugotuję ci kluski, przyniosę pod kościółek, ty te kluski zjedz, ale pamiętaj, kiedy będziesz miał ostatnią na dnie garnka, zostaw ją, ty wielki mój łasuchu, bo jeśli tak uczynisz, na drugi dzień garnek znowu będzie pełen klusek. Kondrat budzi się, widzi garnek <laughs> z kluskami, kluski parują i zaczyna zjadać jedną, drugą, trzecią, przyszło na ostatnią. Popatrzył na kluskę, kluska na niego i niestety okazał się wielkim łasuchem. Nie posłuchał Agnieszki i kluskę chciał zjeść, ale kluska była mądrzejsza. Zaczęła uciekać, spadła na bramę, która łączy Kościół Świętego Idziego z kapitułą wrocławską, skamieniała, tak żeby Kondrat nie mógł jej zjeść i została do dnia dzisiejszego. Legenda o kluskowej bramie mówi nam, że takim łasuchem to raczej nie warto być. No bo zobaczcie, ostatnia kluska uciekła. Spacerując po Ostrowie Tumskim za rękę albo przytulając się, warto wybrać się na Ostrów Tumski wieczorem, bo właśnie wtedy możemy spotkać latarnika, który zapala te piękne gazowe latarnie na naszym Ostrowie Tumskim. Światło z latarni gazowych jest światłem bardzo ciepłym, przyjemnym. No i właśnie, spacerując tutaj, można spacerować z latarnikiem, który zapala poszczególne latarnie. Ale na Ostrowie Tumskim to nie jedyne miejsce, gdzie można poczuć się bardzo romantycznie, ponieważ są tutaj różnego rodzaju miejsca, gdzie siadając widzimy Odrę i drugą stronę, lewą naszego miasta Wrocławia.
Na Ostrów Tumski, kiedy wybierzemy się na spacer, możemy również posłuchać o miłości, która niestety była taką miłością chciwą, miłością, która doprowadziła do wielkiej tragedii. A mowa tu o legendzie pod tytułem Kamienna Głowa. Południowa ściana katedry wrocławskiej skrywa wiele tajemnic, jak również opowiada się tutaj bardzo często legendę o kamiennej głowie, w której możemy dojrzeć miłość, ale tą właśnie niedobrą, tą miłość taką chciwą, miłość, która nie pozwoliła młodemu chłopakowi, czeladnikowi poślubić pięknej Barbary, córki złotnika. Złotnik był bardzo bogaty, a czeladnik bardzo biedny, dlatego też został wyrzucony z domu złotnika i powiedziano mu, że Barbara przeznaczona jest dla kogoś bardzo bogatego. Zasmucił się Henryk, poszedł w stronę Gór Olbrzymich, tam spotkał rozbójników, którzy powiedzieli: nie martw się, przystań do nas. My napadamy na karawany, bardzo szybko się bogacimy, staniesz się bogaty i poślubisz Barbarę. Henryk zastanowił się, czy wybrać drogę złą, ale krótką, czy długą, ale uczciwą. I niestety, kochając Barbarę tak mocno, wybrał tą drogę krótką i złą. Stał się rozbójnikiem, co skończyło się bardzo niedobrze dla niego, dla Barbary i dla Barbary ojca, ponieważ Henryk, kiedy przybył do Wrocławia, wyrzucony po raz drugi z domu złotnika, podpalił cały Wrocław i przybiegł na Ostrów Tumski. Chciał wejść na wieżę katedry, popatrzeć, jak płonie miasto, ale kiedy zobaczył, że nie tylko dom złotnika płonie, tylko wszystkie domy, no niestety karę poniósł już na miejscu. Kiedy chciał wyciągnąć głowę ze szczeliny, z której obserwował pożar, już to się nie udało i głowa ku przestrodze, że nie można kierować się właśnie złymi emocjami, dążąc do swojej miłości, bo tak to się może skończyć. Moi drodzy, spacerując po Ostrowie Tumskim, pójdziemy teraz i wskażę niektóre miejsca, które warto odwiedzić, żeby usiąść i pomyśleć sobie właśnie, jak te historie miłosne na Ostrowie Tumskim, który ma ponad 1000 lat, jak to z nimi było i co z nich dobrego dla nas może wyniknąć. Pójdziemy w kilka miejsc, które polecamy naszym turystom, bo mieszkańcy Wrocławia znają świetnie te miejsca i bardzo je kochają i często odwiedzają. Kiedy troszeczkę zmęczymy się spacerowaniem po Ostrowie Tumskim, warto usiąść na jednej z ławeczek, żeby podziwiać wyspy, które są połączone z Ostrowem Tumskim mostkami, kładkami. A kiedy już odpoczniemy, kiedy już Nacieszymy oczy tym pięknym widokiem. Warto wybrać się na wyspy, które są stąd bardzo blisko. Wyspa Piaskowa, Wyspa Bielarska, Wyspa Słodowa. To też są piękne, magiczne miejsca, w których to we dwoje można po których to we dwoje można pospacerować i zobaczyć, jak pięknie Wrocław prezentuje się właśnie z wysp, które zostały przez rzekę Odrę tutaj utworzone. Odpoczywając na skwerze, który znajduje się na wyspie Ostrów Tumski, warto pomyśleć też o przyjemnościach dla ciała. Niedaleko stąd znajdują się pyszne lody, które warto zakupić i w dwójkę skosztować ich wspaniałych smaków. Ostrów Tumski to nie jest aż tak duży obszar, więc kiedy już pospacerujemy po Ostrowie, warto przyjść na drugą wyspę, która nazywana jest Wyspą Piaskową. I właśnie tutaj, siadając na ławce, można podziwiać panoramę Ostrowa Tumskiego, ale również pięknym miejscem, z którego można podziwiać Ostrów Tumski, jest bulwar Ksawerego Dunikowskiego, wyremontowany niedawno. Cieszy się ogromną popularnością wśród mieszkańców i turystów, którzy siadają na tym tarasie schodkowym i podziwiają te nasze piękne wyspy, zarówno Ostrów Tumski, jak i Wyspę Piaskową. Ale właśnie kiedy tutaj przyjdziemy, również polecam, żeby wybrać się na taką wycieczkę statkiem, większym, mniejszym. One odpływają tutaj z przystani, bo ten nasz Wrocław, widziany oczami rzeki Odry, jest naprawdę zupełnie inny i cudowny. A kiedy nie będziemy chcieli popływać stateczkiem, warto usiąść na ławce i popatrzeć na mosty, które przerzucone są przez rzekę Odrę. Chociaż, jak wiemy, rzeka Odra nie jest jedyną rzeką naszego miasta. Tych mostów mamy dużo, a jeden z nich, most Grunwaldzki, który znajduje się jako drugi, ten zawieszony na takich niebieskich, stalowych taśmach. Jest to most, który również jest związany z miłością, bo jak mówią nam niepotwierdzone <laughs> historie, zakochany chłopak, chcąc udowodnić miłość do swojej dziewczyny, prawdopodobnie małym samolotem pod mostem przeleciał. Moi drodzy, żeby poczuć atmosferę, która znajduje się na tych pięknych wyspach, warto wybrać się na spacer. Tak jak wcześniej mówiłam, trzymając się za ręce, obejmując się, posmakować klimatu, który roztacza się na Ostrowie Tumskim. Jeszcze raz posłuchać historii miłosnych, różnej miłości, bo ona, jak wiemy, ma wiele imion, ma wiele twarzy i na takie spacery we dwoje dla małżeństw serdecznie zapraszam jako przewodnik Wrocławia.